W walkę i w grę w, w Superlidze i można było przegrać, chociaż dziesięć bramek z Ostrowią to na pewno dużo, ale już dwa następne i zdobyć tylko jeden punkt,
Dobre momenty w tej rywalizacji z Fixem Berlin, Karacic. No i świetnie Mateusz Zembrzycki, a rzucał Szymon Wiader. No tak to jest w lidze, w reprezentacji z Jakubem Będzikowskim. Gra tak pół na pół, bramka Arcioma Karaleka. No i Czapliński, Karacic, mnóstwo miejsca i Zembrzycki.
ale to nie znaczy, że już można sobie zapisać bramkę. Teraz próbował Stanescu, ale też atak odparty.
Pepliński, Prociuk trafia. Olejniczak, Dujszebajew. Tutaj blisko strefy teraz Gębala, jeszcze potrafił się obrócić.
No i tak jak chciałeś, przedarł się. Ładnie.
Szymon Sićko. No i Zembrzycki. Już kilku oczywiście mamy. Pozmieniał w trakcie tego pierwszego kwadransa. No teraz świetna akcja Michała Olejniczaka. Ta Dujszebajew. Kadach. O, teraz kara, tak.
No, teraz się wstrzelił.
Że Marcin Pepliński gdzieś zagrał piłkę nogą. Olejniczak, Zembrzycki.
No trzyma wynik, trzyma wynik yy...
Walcz. Mm, tak, tak. Papina, Prociuk. Nie decydował się na rzut. Stanescu trafia. dziesięć do ośmiu.
Szymona Wiadernego w defensywie.
Papina, Makeda. No ładna teraz akcja, łatwo grany Jorge Makeda. Jeszcze dwie minuty dla Hiszpana. No i widać, że zadowolony z tej swojej akcji. Wracał do defensywy.
No i tak
Pierwszą, tak, pierwszą połowę Gdańszczanie w listopadzie wygrali piętnaście do trzynastu. E, teraz trafia Ionuț Stanescu trzynaście do dziewięciu.
jak równy z równym. Wykorzystuje swoje szanse.
Surgiel. Jeszcze raz Makeda, skutecznie dwie minuty kary dla Zmawca. Jeden z liderów tej klasyfikacji.
Papinie, no to
Gębala. Surgiel nieskutecznie, a właściwie skuteczna interwencja Mateusza Zembrzyckiego. Będzikowski. Oj, świetnie. No tak jak mówiliśmy, no naprawdę potrafi zagrać niezwykle efektownie.
e, jednak Wiaderny no, nie dał rady z prawą ręką z prawego skrzydła. Zebrał to jeszcze Cezary Surgiel.
Teraz Słupek.
Na początku drugiej połowy, że Kielczanie wchodzą w odpowiedni rytm. A tutaj mamy dalej remis. Chociaż teraz
No teraz Aleks Dujszebajew. Słupek i znów piłka w bramce Stanescu.
na prawym rozegraniu w Kielcach Aleks Dujszebajew, który gra w ataku, Jorge Maqueda, który gra w obronie. I myślę, że to jest optymalne prawe rozegranie drużyny z Kielc.
Stanescu. Pepliński w miejsce Papiny na środku rozegrania. Wyszedł, wyszedł. I teraz Marcin Pepliński skutecznie, efektownie. No teraz biegają tak.
Żwawo.
Tak, w N H L powiedzieliby coast to coast.
Jedni i drudzy, ale głośno domagał się piłki.
Dujszebajew, dwadzieścia pięć do dwudziestu jeden. Michał Peret mówił o tym, o tych dwuminutowych karach, które gdzieś tam
Ciężko się gra przeciwko Kielcom normalnie sześć na sześć, a jeszcze jak masz jednego zawodnika mniej,
przestrzelił Karalek ze środka. Osiem goli do tej pory w tej, w tej połowie zdobyli Gdańszczanie. Będzikowski dziewięć. Potrafia Jakub Będzikowski.
to ciekawe.
<laughs> Sićko trafił, mimo że gdzieś tam na, na ręce Mateusz Zembrzycki miał piłkę. dwadzieścia siedem do dwudziestu czterech. A, a Patryk Siekierka, tak właśnie szukałem w, w, w pamięci, kogo mi... No teraz Aleks Dujszebajew akurat, ale, ale skończę. Kogo mi... Bekir Czordalia, dwadzieścia osiem do dwudziestu pięciu, cały czas Sićko. No i trafia...
O, przepiękny rzut Daniela Dujszebajewa.
Tak, Daniel Dujszebajew, pięćdziesiąt. Daniel Dujszebajew, Monar, Olejniczak, Zembrzycki. Tak, jeszcze Daniel Dujszebajew, ostatnie sekundy i Zembrzycki domagała Czordalia, trzydzieści jeden do dwudziestu ośmiu.
Też nie.
Trzy gole różnicy na sam koniec.